Proste równanie y równa się jedna druga x plus jeden przesunięto wzdłuż osi O X o cztery jednostki w prawo. Otrzymano prostą o równaniu. I teraz e, zapamiętajmy, jeżeli mamy przesunięcia wzdłuż osi x, teraz załóżmy przesunięcie o pięć w prawo i przesunięcie o pięć w lewo. Żeby tutaj takie przypomnienie. To przesunięcie o pięć w prawo zapiszemy we wzorze funkcji, to będzie f od x minus pięć, czyli przy argumencie dajemy przeciwny znak do przesunięcia. Czyli to odpowiada temu. Teraz przesunięcie o pięć w lewo będzie odpowiadało zapisowi f od x plus pięć, czyli z przeciwnym znakiem. To zapamiętajmy. W takim razie u nas sobie zapiszę naszą funkcję y jako f od x równa się jedna druga x plus jeden i my ją przesuwamy o cztery jednostki w prawo, czyli przesuwamy ją o wektor v o współrzędnych na x cztery, na y zero. Czyli co otrzymujemy? Otrzymujemy funkcję f od, jeżeli przesuwamy o cztery w prawo, to wchodzi do wzoru z minusem, czyli f od x minus cztery. No i przesunięcie góra-dół jest zerowe, czyli mogę tutaj zero dopisać albo nic nie pisać. Czyli mamy tutaj jedną drugą, w miejsce x wstawiamy x minus cztery, za nawiasem mamy plus jeden, czyli jest jedna druga x, jedna druga razy minus cztery to jest minus dwa plus jeden, czyli mamy jedną drugą x minus dwa plus jeden to jest minus jeden. Czyli nasza poszukiwana funkcja to jest jedna druga x minus jeden, jedna druga x minus jeden to jest odpowiedź B.